Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her toe feet and drink a beater strong. I got a high.
W kolejnym nowym odcinku Jazd Próbnych wita Was Marcin Wleźlak.
Łukasz Zaczyński.
A, tak miałeś. Znajdujemy się dzisiaj pod jednym z budynków pofabrycznych Izraela Poznańskiego, Imperium Izraela Poznańskiego, aby zastanowić się nad tym, co upiększa nasze życie i sprawia, że czujemy się lepiej w naszych domach, otaczamy się tym i kupujemy dzieła za olbrzymie pieniądze, czyli o sztuce.
Dzisiaj będziemy poruszać się na wygodnych, skórzanych fotelach z masażem, z podgrzewanymi siedziskami, które w taką pogodę są niepotrzebne. Samochodem, który właśnie ma łączyć to piękno, tą sztukę, same superlatywy razem z ekonomią i ekologią.
Zobaczmy.
Firmy takie jak Renault, Citroën czy Peugeot od lat zdążyły nas przyzwyczaić do stylistycznej ekstrawagancji. A nawet jeśli tak nie jest, to ten model francuskiej cytryny jest doskonałym przykładem na to, że Citroën znowu szokuje. To jest DS5, kolejny model z pięknej serii samochodów DS. Przyznam się szczerze, że moment, w którym go po raz pierwszy ujrzałem, sprawił, że marzyłem się nim przejechać. Ale najpierw na niego popatrzmy.
Przód tego samochodu jest dosyć dziwny. Myślę, że to głównie za sprawą tych chromowanych łyżew na przednich błotnikach, które są dosyć niecodziennym elementem i myślę, że trzeba się do niego przyzwyczaić. Przód jest bardzo taki bufiasty, jakby nabuzowany, nadmuchany. Wygląda on naprawdę świetnie. Samochód jest opływowy. Nie no, po prostu nic dodać, nic ująć. Naprawdę zwraca uwagę. Zobaczmy sobie tył. Jak się ma tył samochodu? No jest tak. Widzimy ciekawe lampy. Tutaj są takie zagłębienia, że to trochę wygląda, jakby samochód trochę dostał tutaj z boku. Generalnie tył wygląda bardzo ciekawie, stylistycznie, ale wydaje mi się, że zabrakło już Francuzom pomysłu na klamkę do bagażnika, bo można go sobie otworzyć jedynie za pomocą przycisku na pilocie lub przycisku wewnątrz. Spójrzcie teraz na te wszystkie detale.
Kontynuację nowoczesnego i awangardowego stylu widzimy również w środku i cieszę się, że ta DS5 odjechała od C5, bo takiej różnicy nie było widać między DS4 a C4, aż tak znaczące jak w tym przypadku. Pierwsze, co nam się tu rzuca w oczy, to spłaszczona u dołu kierownica, olbrzymia, masywna deska rozdzielcza, wysoka i szeroka konsola środkowa oraz tutaj panel na podsufitce z mnóstwem przycisków zarówno tu na dole, jak i na górze. Czujemy się naprawdę jak w kabinie pilota i jest to naprawdę no, fantastyczne, jeszcze w takim samochodzie nie siedziałem. I mimo że jest to tu dużo przycisków, to nie jest na pewno minus, jest tu naprawdę dużo funkcji i chcemy te przyciski klikać, naciskać, odkrywać coś nowego. Jest to naprawdę taka nowość, jeśli chodzi o samochody i to jest na pewno nowy trend w motorze. Jeśli chodzi o to, z jakich materiałów jest wykonane to wnętrze, to Jest tu naprawdę idealnie wszystko spasowane, wszystkie materiały są, myślę, najwyższej jakości. Jedyne, czego tu brakuje, to deski rozdzielczej, tak jaką mieliśmy w DS4, czyli cała skórzana deska rozdzielcza tutaj powinna być i na pewno samochód by od razu inaczej wyglądał. Wszystko jest idealnie spasowane. Tutaj wszystkie te metale, jakie są, są z wielokrotnie polerowanego metalu, prawdziwego metalu, rodem z Aston Martina. Skórzane siedzenia są bardzo wygodne, łatwo można je dopasować. Tutaj, jeśli chodzi o przynajmniej kierowcę, mamy tutaj elektryczne ustawianie foteli w każdych płaszczyznach. Mamy zarówno podgrzewane fotele, jak i masaż odcinka lędźwiowego, więc jest tu bardzo wygodnie. Trzymanie boczne jest no, fantastyczne. Mam nadzieję, że w czasie jazdy też to o tym Łukasz wspomni. Za takie fotel trzeba co prawda dopłacić 6,5 tysiąca, ale myślę, że warto, bo to jest naprawdę niebywały komfort. Jeśli podniesiemy głowę do góry, mamy tutaj nie jedną szybę, nie dwie, tylko trzy szyby w dachu. Mamy tak przeszklony dach. Przed moimi oczami znajdują się bardzo futurystyczne wskaźniki. Standardowo obrotomierz, prędkościomierz, wszystkie najważniejsze informacje. Dodatkowo przy włączeniu silnika pokazuje nam się jeszcze jeden obrotomierz, ale o tym powie już Łukasz. Dodatkowo mamy tutaj znaną z Saabów funkcję Night Panel, dzięki której wszystko tutaj nam się wyłącza oprócz prędkościomierza i aktualnego biegu. Jeśli chodzi o widoczność, jest bardzo dobra z racji tego, że samochód jest bardzo przeszklony. Powiedziałbym nawet, że może nie przesadzili w negatywnym tego słowa znaczeniu, ale na pewno Citroen lekko przesadził, bo wszystko jest tu podzielone. Na przykład ta przednia szyba mogła być w całości, a jest tutaj jeszcze jakby słupek podzielony na pół, jest tu wstawiona szyba. O podsufitce, o której mówiłem, też no jest tu aż trzy szyby, mogły być na przykład dwie albo jedna duża, to też by zupełnie inaczej wyglądało. Nawet tylna szyba pasażerów jest dzielona i tylna szyba samochodu ogólnie jest podzielona na pół, co nie wiem, czy było potrzebne w ogóle wstawienie tamtej szyby, bo i tak tam nic nie widać, chyba że niebo będziemy oglądać przez tą szybę. Dopiero siedząc z tyłu zauważamy, jak z przodu przydałaby się cały przeszklony dach, albo dwie szyby, albo cała jedna, ale no wtedy straciłby ten urok, nie byłoby tych przycisków na górze, tak więc to wybaczam. Jest tu naprawdę dzięki temu widzimy całe niebo, jest naprawdę jasno, jest ładnie, jest fantastycznie, mogę się nadziwić. Mamy tutaj, o dziwo, na środku otwieranie szyb, tak więc to jest no nietypowe, gniazdo zapalniczki standardowo. Dodatkowo cup holdery, które nie są równo, są lekko pochylone, ale to nie przeszkadza, jest to wykonane bardzo ładnie z jakimś tam lekko błyszczącym takim perłowym plastikiem. Fotele są równie wygodne jak te z przodu.
Zapalamy silnik przyciskiem start-stop.
I włącza się prędkościomierz, wskazówka idzie do końca. Noga na hamulcu plus start. No jest noga na hamulcu plus start. Naciskam jeszcze raz start i uruchamia się silnik. I właściwie nie słyszymy nic. Napisane jest tylko, że układ hybrydowy włączony. No właśnie, układ hybrydowy. Bo w tym samochodzie jest układ hybrydowy. Ruszmy może. Jeszcze jak tylko włączyłem silnik, wysunął się tutaj wyświetlacz, taki trochę head-up display, na którym wyświetla się prędkościomierz, tak jakby trochę na szybie. Bardzo ciekawa, fajna, fajna sprawa. Generalnie, jeśli dodamy trochę gazu, tak jak teraz, dociera do naszych uszu charakterystyczny dźwięk silnika wysokoprężnego. Charakterystyczny, bo znamy go już z innych modeli Citroena oraz z innych modeli francuskich, na przykład aut. Jeśli chcemy sobie kupić Citroena DS5, mamy do wyboru jeden z czterech silników. Są to dwie jednostki benzynowe oraz dwie jednostki wysokoprężne. Jeśli chodzi o dwie jednostki benzynowe, to jest to 1.6 156 koni lub 1.6 200 koni. Natomiast jeśli chcielibyśmy lub jesteśmy po prostu fanami wysokoprężnej jazdy, to mamy do wyboru silnik 1.6 112 koni oraz 2.0 163 konie. No i właśnie jest też także ta wersja hybrid, na którą składają się silniki diesla oraz silnik o mocy 37 koni mechanicznych i jest to silnik elektryczny. My jedziemy właśnie dzisiaj taką wersją. Ta wersja ma właśnie 163 konie i ten silnik elektryczny. Co ciekawe, przednia oś napędzana jest silnikiem właśnie dieslowskim, natomiast tylna oś napędzana jest przez ten silnik elektryczny. Samochód ten więc może dysponować napędem 4x4, jak w takich dobrych, naprawdę dobrych, najlepszych limuzynach. Oczywiście wpływa to też na bezpieczeństwo jazdy. Ten cały układ napędowy potrafi rozpędzić samochód do setki w 8,6 sekundy. Jest to wynik o tyle ciekawy, że odpowiednik tego samochodu z tym silnikiem, który mamy dzisiaj, tylko że bez układu hybrydowego, rozpędza samochód do setki w 10,1 sekundy, więc można powiedzieć, że żyć nie umierać. Jeździmy ekonomicznie, a na dodatek po prostu szybciej, żwawiej, dynamiczniej. Przypominam, że samochód waży aż 2 tony, bo to jest około 1800 kg, więc naprawdę wynik jest całkiem niezły. Również ta różnica występuje w przypadku prędkości maksymalnej. Tutaj rozpędzimy się w końcu kiedyś do 235 km na godzinę, natomiast w przypadku wersji bliźniaczej do 212.
Fajnie. Ponieważ jest to samochód hybrydowy, to nic tutaj nie jest takie samo jak w normalnych samochodach. Mamy tutaj pewne pokrętło, które służy najpewniej do zmiany, a raczej ja wiem, że służy do zmiany trybu jakby jeżdżenia. Mamy do wyboru jeden z czterech. Auto, sport, ZEV, czyli prawdopodobnie elektryczny oraz 4WD. 4WD, no to wiadomo, przełączając go jedziemy 4x4. To ZEV, no to wiadomo, przełączając go jedziemy tylko na silniku elektrycznym, jednakże wtedy mamy możliwość jedynie osiągnąć prędkość 64 km na godzinę. I po prostu nawet jeśli wciśniemy pedał mocniej do podłogi, to nie pojedziemy szybciej. Możemy na dodatek przełączyć tryb na auto i wtedy jedzie się nam w miarę normalnie. Producent podaje, że zużycie paliwa w cyklu miejskim wynosi 4,2 litra na 100 km. Muszę powiedzieć, że jeśli naprawdę mocno się staramy i jeździmy naprawdę komfortowo, bez zbędnych przyspieszeń, zawsze w trybie auto, ujmujemy nogę z gazu i tak dalej, to rzeczywiście można osiągnąć wynik 5 litrów na 100 km. I nie powinniśmy być załamani. Jest to naprawdę, naprawdę bardzo dobry wynik i z pewnością zadowoli wielu. Natomiast taki uśredniony wynik to jest podobno 4,5 litra na 100 km. No i tutaj wydaje mi się, że to już jest też o wiele bardziej bliskie tego, co my rzeczywiście zobaczyliśmy tutaj na zintegrowanym wyświetlaczu. Jazda w korkach naprawdę jest ułatwiona przez ten silnik elektryczny. Rzeczywiście właściwie nie słychać go i no jest to naprawdę fajne, kiedy właściwie jedziemy i słychać tylko szum wiatru oraz to, jak opony toczą się po asfalcie. Naprawdę fajna sprawa. Jestem gotów przekonać się do hybryd. Jeśli rzecz tyczy się samego komfortu, podróżowania oraz tego, jak się jeździ tym samochodem, to fani Citroena oraz pływającego zawieszenia będą nieco zawiedzeni. Samochód ma zawieszenie nieco zestrojone nieco sportowo, czyli jest dosyć twarde, natomiast jazda nie powoduje jakichś negatywnych skutków odczuwalnych lub też jakichś chorób. Jedzie się całkiem komfortowo. Samochód całkiem dobrze wybiera nierówności poprzeczne, jak i również takie wyboje łagodne. Ma to jednak swoje plusy, ponieważ auto na łukach prowadzi się naprawdę dobrze, trzyma się jezdni niczym przyczajony tygrys i nie wychyla się na boki, co myślę, że byłoby charakterystyczne dla samochodu o wiele bardziej miękkim zawieszeniu, na przykład takiej Lagunie.
Układ kierowniczy jest bardzo precyzyjny, a pompa hydrauliczna dostosowuje się właściwie do prędkości, jednakże nie jest to tak jak na przykład w Hyundaiu czy w innych samochodach. Tutaj rzeczywiście im jedziemy szybciej, tym to wspomaganie coraz bardziej jest ujmowane, jednakże przy małych prędkościach, kiedy właśnie na przykład ten układ hybrydowy jest włączony, wcale nie jest tam jakoś bardzo prosto kierować kierownicą. I to również mają swoje pozytywne strony, ponieważ sam profil oraz grubość kierownicy, jak i również to, w jaki sposób działa, pozwala twierdzić, że będziemy się tutaj czuć bezpiecznie i na pewno na dziurach kierownica nagle nie wyskoczy nam z dłoni. To jest całkiem dobre. Nieźle się nim jeździ.
Dobrze, to już koniec naszego dnia z Citroenem DS5. Szczerze mówiąc, przed samym testem obawialiśmy się tego, że lekko nas ten samochód zawiedzie, bo wiecie, jak to jest. Czegoś się spodziewamy, pompuje się balonik, pompuje, pompuje i w pewnym momencie, gdy przychodzi co do czego, on to wszystko
Upływem. I tak.
trafił szlak.
Tak. <laughs>
Ale naprawdę ten samochód spełnił nasze oczekiwania. Jesteśmy pozytywnie zaskoczeni. No i to, co nas łączyło przed tym testem, to to, że odkąd ujrzeliśmy ten samochód, czy to w salonie, czy gdzieś tam na zdjęciach w internecie, przede wszystkim na początku w zdjęciach w internecie myślałem, że to jest jakiś koncept, a to się okazało, że to jest prawdziwy samochód.
Tak. No.
Chcieliśmy się nim przejechać, chcieliśmy go przetestować i wam pokazać. I no, myślę, że to nam się udało.
Tak, i myślę, że udało nam się też co nieco pokazać i wytłumaczyć wam temat tej technologii hybrydowej, która jest tutaj zawarta w tym samochodzie. Bo jest ona naprawdę fajna i to jest naprawdę fantastyczne, kiedy możemy przemieszczać się po miejskich, wielkomiejskich uliczkach lub też podróżować po kraju i naprawdę mniej wydawać za paliwo. No ale to jest może moja opinia, mój priorytet.
No w czasach, kiedy paliwo jest takie drogie, no to jest jedna z ważniejszych rzeczy, gdy się podróżuje samochodem. A jeśli chodzi o ten egzemplarz, za podstawową wersję DS5 zapłacimy około 100 tysięcy złotych. Za wersję niewiele, jak na taki samochód, taki designerski.
Więc niewiele.
A jeśli chodzi o wersję z hybrydowym silnikiem, z takim elektrycznym silnikiem, musimy dopłacić jeszcze około 6-7 tysięcy złotych, czyli to też myślę nie jest wygórowane, a myślę, że cena za paliwo się zwróci, bo jeździliśmy nim dość dużo, przejechaliśmy kilkadziesiąt kilometrów i kreska paliwa nawet nie spadła za bardzo.
No. Tak, rzeczywiście jakoś tak nie spadła specjalnie i też właśnie średnie wartości podane wcześniej przez producenta okazały się nawet dosyć trafne.
Trafne, tak.
No dobrze, no to już by było w sumie na tyle. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam ten samochód dobrze i jesteście już po prostu świadomi, co to jest za samochód. Będziecie wiedzieć, jak zobaczycie go kiedyś na ulicy, bo w końcu zaczną się pewnie pojawiać w większych ilościach.
Nie wykluczymy tego, Citroenowi, żeby się zaczął pojawiać, bo naprawdę warto. To jest coś, co przetrze szlaki, myślę, wielu, wielu producentów.
Tak, to prawda, teraz czekamy na DS9, numero 9, tak.
DS9, tak, tak jest.
Czyli jeszcze większą limuzynę.
Zapraszamy do następnego odcinka i do zobaczenia.
Tak, miło mi się to testowało i tyle.
Bardzo miłe autko.
Tak.
Takie połączenie elegancki
Tak.
ze sztuką, z ekologią.
No dokładnie, tak.
Piękne. No dobrze, do następnego odcinka.
Dobra.
Na razie.
Na razie.